Witam was, z tej strony Omon i jak widzicie zaczynam drugi odcinek serii Overlord, jeszcze bez intra, ale w trzecim odcinku podejrzewam będzie intro, które będzie wymagało ode mnie sporej pracy, bo chcę, żeby to intro było porządne jakieś, a nie jakieś takie wezmę sobie intro i będzie koniec. No, także tak, skończyliśmy na tym, że odzyskaliśmy nasze serce wieży, w którym nasza wieża ma już więcej energii. Dostaliśmy kasta i dostaliśmy zwiększenie
Zbawco serca wieży.
giń. I dostaliśmy większą hordę. Także udajemy się z powrotem do krainy niziołków. Tak, każda kraina jest, będziemy tutaj mieli właśnie każdą krainę wymienioną i każda kraina będzie się pojawiała w tym oto kręgu, jakiś obrazek z niej. Tu mamy zadania. Poszukaj żurawia do odnowienia wieży. Tak, w tym odcinku znajdziemy, postaramy się znaleźć tego żurawia. Historia, tam odzyskałeś serce wieży. No i tyle. No to się teleportujemy. Zauważyłem, że w tamtym odcinku był słaby dialog.
Próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy.
Słaby dźwięk dialogu trochę, za mało, za cicho był. Także go powiększyłem, mam nadzieję, że już jest lepiej.
Słyszysz mnie, mistrzu? O, jestem.
Od razu możemy już wysłać naszych sługów, żeby to przenieśli.
Panie mój, tutejsze stworzenia lubią sobie pofiglować, więc okolica z całą pewnością jest...
Zbliżają się niziołki, szykujcie się!
Zaraz, to nie są niziołki. Patrz na tego hełmie.
Dwa niziołki mogły wleść w jeden pancerz. Na pewno o to chodzi. Nie ufam tym podstępnym jakim tam kołkom.
Może i masz rację. Niech udowodnią, że nie są niziołkami i uwolnią naszych ludzi z obozu.
No, oni się boją niziołków, bo może i są małe i są słabe, ale w większej grupie
Jeśli są niziołkami, to niech się...
Wezwij kilku sługów i rusz do tej wioski.
potrafią zrobić sporo damage'a.
Do obfitości.
No, żeby musimy udowodnić, że nie jesteśmy niziołkami, bo myślą, że to są dwa niziołki w jednym hełmie. W jednym pancerzu. Teraz wam pokażę tę kasta kulę ognia.
Tam na polu. Małe, chciwe niziołki. Użyj zaklęcia kuli ognistej na polu pszenicy, a będziemy mieli pieczyste.
Zaklęcia używamy klawiszem E. Teraz wam pokażę. Co i wysyłam kulę ognia. No i pole się pali i ginie. No właśnie, pokażę wam jeszcze, patrzcie. Przyciskiem Tab mamy tutaj swoje jakby status tego wszystkiego. Tutaj są nasi podopieczni. Są brązowi, czerwoni, zieloni i niebiescy. O nich opowiem wam kiedy indziej. Albo będę wam opowiadał o tym, jak ich zdobędziemy. Po każdym jak zdobędziemy, będę wam o nich opowiadał. Tutaj mamy ilość, jaką możemy mieć w hordzie. Jak na razie to 10. Tutaj jest siła naszej hordy, 111%. Tutaj jest okrucieństwo, procenty okrucieństwa. Jeżeli im więcej okrucieństwa, tym jesteśmy bardziej źli. A tu są pieniądze, tu są zadania, tu są wszystkie zadania i tam potem historia. No i to wszystko. No i wróć.
Okrucieństwo możemy zdobywać poprzez zabijanie wieśniaków oraz przez... Pozbieram tę energię. Oraz przez podejmowanie złych decyzji, jaką będzie na przykład... Podejrzewam, że chyba w następnym odcinku, albo za dwa odcinki. No, skoro mam brązowych, to powiem wam o brązowych minionach, sługach. Brązowi są to najbardziej, jakby, że tak powiem, opłacalni. Oni są zdolni do wszystkiego. Oni mają staty dobre i w ataku, i w defensywie.
Znowu niziołki. Usmażyć je!
No znowu używamy naszego zaklęcia. Nie, nie, palcie się. Ja potrzebnie tam trochę podeszłem. No i tak spłoną. Tak, te właśnie torby to są te. Złoto. Ale ten, wracając do brązowych. Ej, weź to. Wracając do brązowych. Jest to właśnie najbardziej taka rasa, w którym jest dobra i do obrony, tu ich wyślemy, i do obrony, i do defensywy. Potrafią i się bronić i... No i właśnie zginął nam jeden. Aha, bo tamten debil rzuca nam nas kamieniami. Są i do defensywy, i do ataku.
Jedna kwestia, panie mój. Zabijanie niewinnych.
Czyli są najbardziej opłacalni i najczęściej będę ich używał.
Poziom twojego spaczenia.
Od początku gry aż do końca.
To z kolei przyciąga większą ilość złej energii i wzmacnia twoje moce. Niekoniecznie sprzyja to jednak długoterminowemu rozwijaniu zła. Do tego potrzeba ludzi. Żywych ludzi. Ich wdzięczność też może się na coś przydać.
O, czyli tak opisał właśnie. Właśnie ja grałem w Overlorda tylko w angielskiej wersji, bo po angielsku. I właśnie mogę, jako dobre, jako złe. I mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o dubbing polski, to Senkola nie pasuje mi.
Na pewno opis pracy, o którym mówili wieśniacy.
Jestem zawiedziony tym jego dubbingiem. Nie pasuje, jest taki se. Angielski jest o wiele lepszy.
Tajemna jama krwi, mój.
Tak, tutaj możemy wysłać naszego jednego miniona.
Możesz składać ofiary ze sług.
Nie będę tego robił. Co spowoduje, że wzrośnie nam życie.
Nie martw się. Twoi słudzy chętnie
Czy nie wzrośnie nam ilość tego życia, w sensie nie ilość maksymalnego, tylko ilość życia, w sensie, że jak stracimy jakieś życie, to możemy je sobie odnowić.
rzucają kamieniami. Co za prymityw!
Tak, tutaj atakujemy, my im pomożemy, bo oczywiście możemy także atakować toporem naszym. Co oczywiście się przydaje, bo czasem wysłanie naszych sługów nie zawsze może zdać się sukcesem na wygraną. Trzeba im czasem pomóc także.
Widzicie, osobno są słabi, ale jak są w większej grupie, potrafią być silni.
Zapomnij zabrać ze sobą wszystkich sługów. Niziołki nie są może wysokie, ale za to naprawdę twarde.
No to prawda jest akurat, co mówisz. Senkolo. 75 złota potem będziemy mogli wydać
Patrz, mój panie, koło!
na zrobienie sobie jakiejś broni czy pancerza, albo na kupienie coś do naszej wieży, żeby wyglądała bardziej epicko.
Twoi słudzy mogą je obrócić. To.
Idziemy. Chcę zrobić to jak najszybciej, bo nie chcę mieć długich odcinków, bo to no dość, że trochę czasu może komuś zmarnować na oglądanie. A też właśnie, żeby ktoś to obejrzał szybko i przyjemnie chcę.
Chyba wpływy twojej wieży sięgają coraz dalej. To brama teleporta. Dzięki niej możesz przenieść siebie lub dowolną rzecz z powrotem do wieży.
No, tam się pojawił teleport. No właśnie, możemy przenieść siebie od razu do wieży.
W ten sposób nie zetrzesz sobie butów, panie mój.
Jego nie będziemy zabijać, bo akurat będziemy grać jako dobrzy, a pokażę wam koniec i jako dobry, i jako zły, bo mam save'a akurat jak jestem zły.
Musimy rąbać.
Pokażę wam, co się może zmienić. Co się zmienia, kiedy jest się złym i co się zmienia, kiedy jest się dobrym. Gięcie. Tu wam posteruję. Tam ich skopcie, a tych wyślemy tutaj. Bo ci z kamieniami są dobrzy akurat. Idź mi stąd. Ci, co rzucają, są dobrzy. Może to są tylko zwykłe kamienie, ale potrafią zadać damage. Szczególnie gdy się ma tylko taki poziom niski. Jak na razie. Oczywiście z czasem, kiedy się będzie przychodzić tą grę, to będzie się zdobywać coraz to lepsze rzeczy, coraz to lepsze ulepszenia dla naszych sługów. Wszystko, wszystko. <clears throat> No. Nie, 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 gdzie, nie, gdzie, nie w tą stronę, tutaj. Ja tam mogę przeszarżować, obronić naszych trochę tych minionów, bo oni są na razie bardzo słabo wytrzymali. Atakujcie, Jezu, powinniście stanąć w mojej obronie.
Hej, pomóż nam!
No pomogę, pomogę, no. Co mam robić?
Tam są kolejni więźniowie, lecz strzeże ich olbrzymi troll!
Wiem.
Szybko, uwolnij nas!
No już was uwalniam, zamknijcie się.
Pomożemy ci zabić tego potwora!
Ale mogę wam powiedzieć, że dubbing do błazna akurat pasuje naszego.
Po co umierać, skoro inni są gotowi zrobić to za ciebie? Strach i podziw to bardzo pożądane cechy, panie mój.
Ale już dalej za mną nie pójdą i muszę już sam sobie dalej radzić. Co, zginął mi znowu jeden? No Jezu, oni są strasznie mało wytrzymali. A teraz podeszli. Kiedy ja zaatakowałem.
Tam są kolejni więźniowie, lecz strzeże ich olbrzymi troll.
Zaraz sobie odnowię trochę życia. Ja pokażę, właśnie wysłałem jednego. A i mamy odnowienie. Kiedy ich wysyłam tam, to nie jest tak, że wysyłają tam losowo kogo, tylko najsłabszego. I to właśnie fajnie, bo szkoda byłoby wysłać tego najlepszego, na przykład, który jest najbardziej umocniony. No to zaraz puszczam tego trolla. Trzeba zabić.
Uwolnij nas!
Chyba troll nie, nie troll, tylko minion coś powinien powiedzieć. Chyba. Nic? Zdawało mi się, że coś powie. Co wysyłamy ich?
Brać go!
Nie, cofajcie się, cofajcie się, cofajcie się!
Ten troll pożarł mojego brata!
No właśnie.
Uwolnij nas!
No, szybko będziecie zdychać. No, lećcie, lećcie, lećcie. Brońcie mnie. Aha, dobra. Wszyscy. A, tutaj dostałeś. A nie, nie, chodźcie, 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 bo tam coś będzie. Jezu, 7 tylko. Chwila. Trzeba odnowić nasze straty. Zawsze warto gdzieś łazić, bo to zawsze można coś znaleźć ciekawego dla naszych sługów. Przynieście mi to. 369 zł. No jak na razie nie szalejemy za bardzo z tym złotem. Jesteśmy na razie słabo. Ale potem naprawdę będzie można znaleźć dużo złota. Na przykład nie wzbogacamy się, tylko znajdować jakieś te różne woreczki ze złotem. A jedynie a możemy się też wzbogacić, znajdując
Nasz wyzwoliciel! Hej, ten żuraw nie jest nam już potrzebny, weź go!
no, dziękuję.
Cóż, jest nasz, żałosne stwory. Szybko, panie! Każ swoim sługom zanieść żuraw teleportacyjnej.
O czym to ja mówiłem? <laughs> Zapomniałem, bo mnie teraz mnie rozproszyli. Aha, o zdobywaniu złota. Możemy też znaleźć te większe worki ze złotem, to są takie duże, do których zdobędziemy, które są jakieś ukryte. Czasem są ukryte, a czasem je łatwo znaleźć.
I które dają nam, jeden worek może nam dać 500 zł, jeden może nam dać już 1000 zł. Są różne wielkości tych worków. Są dwa albo trzy. Tak, ale zrobiliśmy zadanie, bo znaleźliśmy żurawia. Ale my ich też uwolnimy. Oczywiście zadanie też jest nasze uwolnić, żeby pokazać, że jesteśmy dobrzy. Że nie jesteśmy tymi niziołkami.
Hurra!
Jesteśmy wolni!
Tak!
Możemy ich, jeżeli jesteśmy źli, możemy ich zabić, wtedy nam wzrośnie poziom okrucieństwa. Będziemy bardziej źli. My pójdziemy dalej, bo tam są niziołki i różne skrzynie i oczywiście możemy tam coś znaleźć ciekawego. O, odbiło mi się, przepraszam. <coughs> No, bierzcie te młoty, to wszystko inne. No, jak widzicie, wzrasta na cały czas poziom wzrost poziomu, czego tam było? Siły hordy, o właśnie, siły hordy. No podnieś to, wiem, że któryś to podniesie. Nie? No to nie. No to pokierujemy was trochę dalej, może to ktoś to podniesie. Podniesiesz to? Nie, to nie. Serio nie? Nie, nie, to nie. Ja was tutaj wyślę. Do roboty z tym. Tu nic raczej ciekawego. No, to możecie już to sami rozwalić. Może coś znajdziecie. Oni to właśnie czasem zakładają automatycznie jakąś broń lepszą albo nie. No chyba to raczej ktoś to jakoś powinien to być. No, dlatego bez skóry raczej powinien to wziąć, no bez jaj. Nie? No to nie, no to otwierać. Otworzymy to o tak sobie. Jeszcze jednego poślemy. Pomocy. Dobra, no i to już co? Wracamy do naszej wieży. Wróć do wieży. No i to było kolejna dobrze zakończona misja. Widać już, że właśnie wykorzystali te rusztowania różne. Widać, że odbudowują trochę naszą wieżę. Ona będzie cały czas się budować, dopóki nie ulepszymy, dopóki nie zrobimy jakiejś tam misji.
Mamy już żuraw. Możemy więc rozpocząć odbudowę twojej wieży, panie mój.
Chyba dopóki nie pokonamy pierwszego bossa, to wtedy to cały czas będzie robić.
Żuraw doskonale się sprawuje. Twoi słudzy otwierają loch. Zajrzyj tam. To takie błogie miejsce. Możesz tam walczyć ze wszystkim, co wcześniej choć raz pokonałeś.
No, lochy. No, lochy, tam możemy walczyć z jakimiś ze stworami, co już pokonaliśmy. I możemy dostać za to złoto. Chociaż ja tam byłem parę razy, ale to tylko powoduje, że możemy stracić, że jak przegramy, to oczywiście nie tracimy naszych sługów, ale jeżeli stracimy sługów i wygramy, to ci, których straciliśmy, już niestety straciliśmy. No i dlatego tam ja tam nie chodzę za bardzo, bo tam można jedynie tylko sobie tak powalczyć, a można dostać mało złota za to. Dlatego ja tam nie opłaca się tam za bardzo chodzić. To jak ktoś lubi wyzwania, jak ktoś lubi walczyć na arenie, wtedy może chodzić. Tego se kopniemy. No, także to było na tyle. To był drugi odcinek z Overlorda. Także mam nadzieję, że się wam podobał. Także trzymajcie się, nara.